Ok, i została nam poducha. Tu nas chyba nic nie powinno już zaskoczyć. Problem był w tamtym boczku taki, że nie mogłem tej śrubki rozkręcić, bo tam się kręciło w swoim gnieździe. Nie było tego jak zablokować, więc, więc musiałem troszkę tutaj z tą śrubką od głośnika powalczyć, ale dało radę. No i zobaczymy teraz poduchę, czy nie będzie problemów. I poducha do góry. Cała, cała. Także montujemy. Ja, ja montuję, a wy czekajcie na efekty. A, i musimy jeszcze wyjąć tutaj śrubki z tego, bo tam w tamtym boczku nie ma tych śrubek, nie ma w co wkręcić ich, tych nakrętek. Nie wiem, czy ich tutaj, czy tam nie było poduszek z tyłu, czy koleś zabrał to z nakrętkami, także to muszę wyjąć. Zobaczymy, czy to będzie w ogóle łatwo wychodziło. O, one chyba są wkle- wklejone, czy co? O cholera! No to powiem Wam, że potrzeba długą śrubkę ją wkręcić, żeby nam tą śrubkę wypchnęło. Ja idę teraz szukać takie śrubki, żeby to, żeby te nakrętki wyjąć. No i fajnie, miała być prosta wymiana poduszki. Co się okazało, te nakrętki tutaj w te plastiki są wklejone, a je wyjąć to jest, <laughs> widzę, jakiś trudny temat, dlatego wymyśliłem sobie taki ściągacz. Nakrętka jest większa, tu mam taką śrubkę, tu, tu mam taką nakrętkę, ona jest większa od tej tutaj w tym plastiku. Nakładamy tutaj, tu mam taki element, który wkręcam tam do te, w te śrubki i później mi to tak wyciąga śrubeczkę, zapierając się o to i ją troszkę do góry podnosi. Ten klej się tam lekko skruszy i wtedy ta śrubka, mam nadzieję, że wyjdzie. No, temat jest dosyć hardkorowy, bo myślałem, że te śrubki są tylko włożone, a one są wklejone i tutaj mnie troszkę to zaskoczyło, no ale co zrobić, no trzeba kombinować. Także ja z tym działam i patrzymy, czy się mi to uda, czy coś zniszczę, czy się nie uda, czy coś innego wymyślę. Ok, patrzcie, udało się wyjąć te małe cholerstwa. One chyba jednak nie są na klej, ale są takie stożkowe, więc są mocno wciśnięte. Tutaj się na chwilę zatrzymałem, myślę, że około czterystu minut z tym zmarnowałem, ale udało się tego, tych gniazd za bardzo nie poniszczyć. Także będę mógł ten boczek jeszcze, jeszcze spokojnie sprzedać, nawet osobom tutaj chcącym mieć poduszkę, tylko będę musiał sobie te wkrętki załatwić, bo ja zabieram je do siebie. Także montuję poduchę i montujemy boczek. Jeden już będzie. Patrzcie, tu jest tak, taki numer, że teraz wiem, dlaczego w moim boczku były te mosiężne wkrętki włożone, a w tamtej nie. Po prostu w tym boczku nie ma, nie było fabrycznie montowanego airbaga, nie ma tej zaślepki z drugiej strony.
I tu widzimy, że ten odlew jest troszkę bardziej nadlany niż tutaj ten na poduszkę. Ten tu ma jeszcze takie bardziej nacięcie po samym środku. I tu ma takie w sumie puste okienka. A ten na poduszkę ma takie tu minimalne jakieś nadlewy. Tutaj ma też kawałek. To jest chyba tylko wada fabryczna, bo widać, że tutaj na przykład nie ma nic. To jest tylko taki nadlew, ale tutaj sam środek można by lekko naciąć, żeby to miało łatwiej tą poduszkę otworzyć. I myślę, że tutaj i myślę, że żeby czymś to lekko naciąć, żeby to było w razie czego już troszkę osłabione, gdyby ta poduszka miała kiedyś zadziałać. Wiem, że to jest troszkę rzeźba, że tak się nie powinno robić, ale lepiej zrobić, myślę, tutaj lekkie nacięcie niż tak zostawić. Bo tutaj patrzcie, to nie jest jakoś super mocno nacięte. Tu są, nie wiem, to nawet nie wiem, czy to są dziurki na wylecie, tylko jest taki znacznik. Nie, to, to są takie jakby wypustki. No, palcem się troszkę ugniata, a tutaj powiem Wam, że nie ma żadnej różnicy, przynajmniej nie jest ona odczuwalna. Ja tu ją lekko tylko natnę czymś i kilka razy, razy tak może nożykiem przejadę i powinno być dobrze. Bo sama skóra, myślę, że ona po prostu się na, na szwach rozrywa. Jest takie samo szycie jak w tej mojej, więc tutaj nic nie powinno być. Ewentualnie mogę sobie zrobić miejsce na zaślepkę, tylko nie mam czarnych. A, ja mam te, te beżowe. To w sumie to nie jest mi, mi potrzebne, bo tylko trzeba by zrobić dziurkę w skórze. Tu już wyjście na śrubkę jest, także to nie jest też żaden problem. Dobra, ja tu robię nacięcie i tak to zostawię. Ok, stwierdziłem jeszcze, że musimy zrobić tu jednak dziurkę w tylnych boczkach, po to, żeby tamta śruba, która tutaj w moich boczkach była, a w tych nie ma, żeby trzymała jednak ten boczek w tym miejscu, gdzie poduszka jednak wybucha i to odpycha, nie? Więc tu musimy dać jednak śrubę i tą zaślepkę. Zaślepki dam na razie sobie te jasne. Kiedyś tak, jak uda mi się znaleźć te czarne, to ja sobie za, za, zamontuję, a jak nie, to może albo je przemaluję, albo e, takie zostaną. Także musimy to jednak przerobić. E, póki co mam już zdemontowany przedni boczek. Tam montaż jest taki sam. No i co my tu demontujemy? Demontujemy to samo co w tamtych boczkach. Ja przekładam swoją poduszkę, bo nie wiem, czy je trzeba jakoś kodować. Chyba jednak nie, ch- chyba nie, ale daję swoją, tak dla pewności. Głośnik, panel sterowania guzikami przekładam na ten mój, gdzieś tutaj był. O, na ten. Wtyczka jest taka sama, taka sama, też cztery piny, też cztery piny, więc tylko ją tutaj wkładam.
Zobaczymy jeszcze z osłoną tego panelu z tamtej strony, czy da się go demontować bez tutaj ingerencji z tej strony. Także ja mógł sobie go zdjąć, pomalować i założyć. Jak nie, no to wtedy będę musiał znowu boczek ściągać, no ale to co innego zrobić. Także głośnik to poducha i pakujemy do, do tego i montujemy na auto. Ok, tu już przełożyłem ten włącznik i żeby go wyjąć, trzeba wyjąć najpierw całą rączkę, później tą śrubkę tu odkręcić, te cztery zaślepki i nam to wychodzi w tamtą stronę. Także, także też bez żadnej filozofii. Składamy dalej. Ok, zamontowałem już sobie oba boczki, lewy przód i, i lewy tył. I mam już nawet tą poduszkę zamontowaną, tak jak powinna być. Także jest śruba, jest zaślepka, no póki co jest jasna, bo nie mam innej, ale też źle to nie wygląda, mi nawet się, się takie kolory kontrastowe zawsze podobały. Tam jeszcze muszę drugą stronę zmienić. Tu jest już na gotowo, nic tu nie będzie grzebane, no może oprócz tej zaślepki, ale mówię, mi tam to nie przeszkadza. A przód będzie do poprawki, dlatego że muszę najpierw sobie znaleźć jakiś spray, który będzie mi e, kolorami pasować tutaj na przykład do tych plastików, także będę sobie tam testować na jakichś innych plastikach. Kolor najpierw sobie muszę dobrać, znaleźć, później to i tak będę rozbierać. I tutaj ta listwa, ona jest trochę luźna, bo mi się odkleiła, także to będę, będę musiał no i tak poprawić, ale to mówię, no przy okazji razem z tym, pierw kolor, później to dopiero dorobimy. No i mówię, tu brakuje takiego chyba ząbka, mi się wydaje, w oryginale powinien być, ale jak ten element się zrobi cały czarny, to myślę, że nawet nie będzie tego widać, tej szpary między zębami. Także powinno być git, ale też zobaczymy. Tu zawsze można wstawić jakiś gwoździk w poprzek, dać dookoła kleju, wyszlifować to mini szlifierką, zamalować i będzie też ten prawidłowy pręcik taki pomiędzy tymi, ale to mówię, najpierw kolor będę szukać, żeby to dobrać, bo taki zwykły ciemny mat jest chyba, mi się wydaje, inny od tych. Może jakiś pół, pół połysk, pół mat, nie wiem, czy coś takiego znajdę, będę szukać, a jak nie, to coś się innego wymyśli. Zawsze to można też ewentualnie obkleić, ale chyba raczej nie, bo tu sobie są te zagięcia, więc zostanie wtedy spray. Najwyżej się machnie więcej elementów niż ten, tak żeby to jakoś wyglądało. Coś pomyślimy. A na razie to tyle, także mamy wnętrze już tutaj czarne, z tej strony, drugą stronę zrobię sobie sam, bo nie chce mi się już tego nagrywać tego samego, w sumie nawet nie ma co. Także będzie kontraścik.
E, tam jest na razie jasno, tu już jest ciemniej. No i tak to powoli się zmienia. Także e, kilka niuansów było, zwłaszcza z, z tą tylnią poduszką, tam jest e, sporo rzeźby, a przód jest w miarę łatwy. Jeżeli mamy akurat takie same wyposażenie, to nie ma żadnej różnicy. A więc e, dzięki za obejrzenie i do następnego, hej. A, no i wpadnijcie na nasz nowy kanał, kiedy dziś. No, kiedy dziś, <laughs> kurwa, co to znaczy? Na mój nowy kanał, dokąd dziś. Hej. I podsumowując, jestem już po wymianie wszystkich boczków. Tam jest czarny, tylko nie ma jeszcze tamtego plastiku czarnego. To dopiero sobie zrobię na koniec. E, Tutaj jest też boczek czarny już. One są w super stanie, nic nie są poniszczone praktycznie, nawet tutaj nie widać, że je były wytarte. E, Tu jest komplet, tutaj wszystko jest tak, jak powinno być. Z tyłu, mówię, były tylko te poduszki dołożone. No i są tylko inne zaślepki, innego, innego koloru. Może też e, nawet w sumie tak samo ja pomaluję sobie tamten plastik od, od tego panelu, to mogę nawet i to przemalować, bo tutaj nie będzie jakoś to mocno skrobane palcami, chyba że tu mały <laughs> będzie sobie majstrować, to tą farbę może zdrapię, ale ogółem nie powinno tutaj się nic z tym dziać, więc to mogę sobie pomalować o, na taki kolor. E, nie wiem, czy bym tego nie malował jakąś gumą w sprayu, bo tutaj przecież na tych oryginałach jest też taka guma położona i tu widać, że ta guma już schodzi, więc nie wiem, czy lepiej byłoby to zdrapać, tą gumę i ten plastik zostawić, czy po prostu malować te moje elementy gumą w sprayu. W sumie mam gumę w sprayu, to zaraz sobie, e, zaraz, no, za jakiś czas e, sobie to sprawdzę, zobaczymy, czy kolor jest ten sam, no i coś się wymyśli. Także tu jest boczek, tu z tyłu nic, nic, nic czarnego jeszcze na razie nie doszło. Może kurę przemalujemy na czarno. E, dobra, niech tu leży. A, no i wymieniłem sobie ten głośnik z prawych przednich drzwi. W sumie to już jest drugi, który wymieniłem, bo jeszcze poleciał e, tutaj z tej półki z tyłu. I mam taki plan, bo w Beetlu są e, tamte z, zgierane chyba, więc założę te od Logica siedem do Beetla, żeby cokolwiek grało, bo tam jest tylko jeden głośnik na cały samochód. Tu jest tak samo boczek. Też jest w ładnym stanie, muszę tylko je wytrzeć, bo są całe w kurzu, w jakichś tam paluchach. E, tutaj trzeba ogarnąć ten burdello. A i to jest boczek kierowcy. Tylko plastik jeszcze jest do, do zrobienia. No i tą, no i tą listę muszę sobie w środku dokleić, bo To teraz to troszkę lata, jest taki odstęp, chyba się urwała. Ale wiedziałem, że to będę za chwilę ściągać, więc tak na razie to zostawiłem. No i co, teraz tu już się robi kolorowo. <laughs> Jest kremowo, czarno, drewniane wnętrze. Nie wiem, jest tak, mi się to podoba. Może tu jeszcze jakieś inne elementy ciemne wlecą, może słupki, albo te, albo, albo te dolne. Wiem, że mam tam gdzieś próg porysowany. To może też gdzieś się coś pomyśli, czy kupi, czy to przymaluję. Będziemy kombinować. Podsufitki na razie nie mam zamiaru ruszać. Tu jest temat dosyć gruby, bo i musiałby być szyberdach i roboty z tym wszystkim byłoby pewnie sporo. Może kiedyś jakbym dostał za darmo taką podsufitkę, <laughs> to, to mógłbym zamontować, ale wiem, że jest ciężki temat, żeby to w ogóle zdobyć. Także na razie nie. Także mamy teraz takie wnętrze pomieszane, kolorowe. Mi się to akurat podoba. Bo sam czarny jest no, taki trochę przytłaczający, może nawet nudny. No, a ten kremowy on się dosyć brudził, więc tak się pozmieniało. No i jeszcze wpadły te ciemne szyby z tyłu. Także trochę ciemnego doszło. Powiem Wam, że to miałem oklejoną, tutaj <laughs> jest taki mały bąbelek. Nie wiem, czy to widać, widać. To mi odeszło. Nawet może bym to paluszkiem docisnął. Ale i tak się pewnie odklei. E, Tą oklejałem, wyszła niemal idealnie. Tutaj troszkę mi e, za mało chyba wyszło tej folii, bo widać, że jest taka lekka krawędź, a tu jest po prostu brudne. Musiałbym go umyć. Z drugiej strony, o, i nowa naklejka. Z tej strony też wjechała. A i z tej strony jest też. Ta mi wyszła idealnie. A tutaj jakiś się syfek dostał i się takie małe bąbelki porobiły. Nie wiem, czy to widać, o, w tym miejscu. E, także kiedyś jak sobie kupię tej folii więcej, to może to poprawię. Na razie tego tak prawie nie widać. Tylko szyba brudna jest. E, no i tu chyba też minimalnie za mało obciąłem, tak mi się wydaje. Ale to, to było robione też na szybko. Jak wszystko w tym samochodzie. <laughs> Nie no, nie jest tak źle. Dobra, ja to sprzątam i lecimy z kolejnymi filmikami. Do następnego, hej.